Witam serdecznie, przyjaciele, witam. Dzisiaj mamy piękną niedzielę. Gołąbki młode sobie fajnie siedzą na wlocie, jak co widać. Pięknie się dzień zapowiada, jeszcze chłodniutko, fajnie. Także dzisiaj co nieco o gołębiach. Na prośbę mojego serdecznego przyjaciela, który chciał, żebym coś nagrał na temat moich gołąbków. Tu na wolierce sobie siedzi parę ptaszków. Wolierka fajnie zrobiona. Tutaj nie wiem, czy cokolwiek będzie widać pod tym słoneczkiem, ale może. Nie chcę tam ich płoszyć, wchodzić bardziej z tej strony. To są gołębie rozpłodowe od przyjaciela Rafałka Świtasa, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, z oddziału Radom czołowego hodowcy. Gołąbki się lęgną cały rok. Tutaj się lęgły, siedziały. Młode zostały odsadzane tylko. Także co nieco się nalęgło tych gołąbków. Co nieco się nalęgło, także gołąbki z czołowej hodowli. Proszę bardzo, tutaj młodzież tegoroczna właśnie sobie siedzi. Odsadzona właśnie po gołębiach od przyjaciela Rafała oraz z moich gołębi, które kiedyś bardzo dobrze leciały. No. Są tu też młode po gołębiach pocztowych Exclusive, czyli gołąbkach nielotowanych. Coś wcześniej Wam na filmikach mówiłem, o wiadomo, kto wie, to zna się, no to oczywiście te żółte gołąbki, to nie będą gołąbki wywożone, czy nie będą trenowane, czy nie będą lotowane. No już mówię to w takiej formie, żeby każdy zrozumiał, o co chodzi. Człowiek nawet, który nigdy nie spotkał się z tematyką gołębiarską. Także młode sobie fajnie siedzą, zdrowe są gołąbki. Ostatnio były trochę problemy z drogami oddechowymi, ale gołębie zostały przeleczone doksycykliną 5 dni. No i jak widać, już jest dobrze, już jest dobrze, z gołąbki są zdrowe, fajne, cieszą moje oko. Wczoraj dostały na karmę propolis. Propolis dostały na karmę, rozrobiony dzień wcześniej na karmę, całą noc stał, z rana dostały. Dzisiaj pewnie dostaną borowinę, czyli tak zwane czarne błoto. I na to zioła. I na to zioła dwa razy w tygodniu staram się, a przynajmniej raz dawać. No, jest tu parę też gołąbków, które nabyłem od fajnego hodowcy z Kielc. Zapomniałem, szczerze mówiąc, jak się nazywa, bo skomplikowane trochę nazwisko. Pamiętam tylko, że pan Janusz. Co ciekawe jest kolega z Kielc, leci, można powiedzieć, no tak 17. chyba teraz jest na liście. Bardzo także w miarę nieźle leci w oddziale Kielce. I co jest ciekawostką właśnie, no poznałem go po prostu, jest to przyjaciel mojego przyjaciela z Radomia, dlatego mnie zmobilizowało to. No mam parę gołębi od niego fajnych, Po prostu gołębniki jego nie są takie najnowocześniejsze, można powiedzieć delikatnie. No, są gołębniki proste, takie jak ja miałem kiedyś, kiedyś, kiedyś. W gołębnikach nie sprząta prawie wcale ten człowiek. Także wiem, że gołębie są zahartowane na przeróżne choroby, bo też ma wyniki, no co jest dziwne, ma wyniki, no nie? Czyli to mnie zmobilizowało, skoro z takiego prowadzenia ma jeszcze wyniki, czyli te gołębie są obyte z wszelakimi chorobami, czyli są odporne. Dlatego po prostu zaciekawił mnie ten gołębnik. Bo wiadomo, no jeśli bym nabył te gołąbki z gołębnika, w którym wszystko jest, jak to mówią w skrócie, wychuchane, wydmuchane, czyszczone dwa razy dziennie, z podłogi można jeść jak z talerza, gołębniki katalogowe, no to wtedy no trzeba tym gołębiom prawdopodobnie zapewnić taki sam byt, jaki miał poprzedniego właściciela, no nie? No bo te gołębie są nauczone do takiej czystości, takie gołębie przeważnie, gdy się spotkają z jakimiś bakteriami, z czymś, szybko mogą łapać infekcje, no nie? Ponieważ nie są aż tak bardzo uodpornione jak gołębniki, jak gołębie z takich gołębników właśnie po prostu niezbyt zadbanych. Niezbyt zadbanych, ale co dziwne, wyniki mówią same za siebie. Także przyjaciele, o, to są gołąbki młode. To są gołąbki młode, tegoroczne. Coś tam zaczniemy trenować już niedługo. Znaczy, no nie śpieszę się za bardzo, ponieważ trzeci rok nie rywalizuję w PZHGP, także podejrzewam, że sobie treningi zrobię od września. Nie muszę się śpieszyć z tymi wywózkami. Nie gonią mnie absolutnie terminy, także spokojnie pozwolę po prostu dorosnąć gołąbkom późnym, które są tam, można powiedzieć, na jednym piórku dopiero teraz, czy nawet nie, bo niektóre dopiero zaczęły latać. Także tu są gołąbki po prostu tegoroczne. Tu zaś mamy gołąbki, no też tegoroczne, w drugim gołębniku, w tym starszym gołębniku po prostu, o, tu jest ten gołębnik nowy, tu jest gołębniczek właśnie ten starszy i tu mamy gołąbki, tutaj mamy gołąbki właśnie i stare, które się po prostu lęgły cały rok po moich gołębiach, które kiedyś, kiedyś latały bardzo dobrze, czyli potomki gołąbków, które wracały tam z Brukseli, z Paryża w 15 roku, jak już na wcześniejszych filmikach mówiłem. No jest tu trochę tych gołąbków też, także summa summarum, no będzie w sumie, mi się wydaje, ze 150 gołębi, co też nie jest jakąś wielką liczbą. Gołąbki zostały stare, samemu przelotowałem troszeczkę, no nie wywoziłem zbyt daleko, bo nie miałem możliwości w tym roku za bardzo.
Tak jak mówię, no gołąbki stare, które latały kiedyś całe programy w PZHGP, nie wywoziłem w ogóle, ponieważ one już pokazały swoje, no na przykład ten samieczek z 18 roku, co tu siedzi, no po prostu no, parę razy robił wszystkie loty oddziałowe, robił loty zagraniczne, no to jaki sens go jest wywozić po prostu, niech się lęgnie, skoro nie rywalizuje, nie dbam o jakieś tam punkty, nie o puchary w tym roku, no, dlatego niech jako rozpłodowy niech się sprawdza, no nie? Niech się sprawdza jako gołąbek rozpłodowy. Także wywoziłem gołąbki roczne i niektóre dwulatki, no. Najdalej wam powiem, tylko wywoziłem za Warszawy, no 130 km dokładnie. Także stamtąd najdalej parę sztuk nie przyszło. Wiadomo, przesiew, jak to mówią, musi być troszeczkę. Ale większość fajnie, fajnie ptaków przyszła, no. Także tu są te gołąbki. Tu są gołąbki też pocztowe, czyli gołębie, które się wywozi, które wracają, które cieszą moje oko właśnie nie tylko swoim wyglądem, ale też właśnie wynikami sportowymi. Że wracają do domu, fajnie wracają, jak będę, myślę się niedługo znowu zapisać i rywalizować w PZHGP, jak trochę sytuacja, czas mi pozwoli. Być może w oddziale Szydłowiec tym razem spróbuję swoich sił. Także tu są takie gołąbki, tu są gołąbki pocztowe. To samo co daję po prostu wszyscy, tam, w tamtym gołębniku młodym, to samo daję i tutaj w tym gołębniku. Także tak samo dostają głównie to, co dostają, no to właśnie borowina, propolis. No i oczywiście też tutaj dawałem 5 dni na drogi oddechowe doksycyklinę. Także gołąbki są wyleczone, fajnie wyglądają. Wcześniej metronidazol też dawałem gołąbkom. Także fajnie, fajnie sobie gołąbki wyglądają. Także teraz jesteśmy w gołębniku właśnie pocztowy ekskluzyw, czyli na górze. O, tu mam gołąbki właśnie, gołąbki ozdobne, gołąbki żółte przeważnie, które cieszą moje oko, które nie będą w ogóle wywożone. Tu fajne do odstawienia młódeczki, fajnie kolorystyczne nam wyszły. Niektóre na wlocie, o właśnie poszczepiłem ostatnio parę dni, dlatego tych młodych jeszcze na razie nie odsadzałem nigdzie. Przedwczoraj szczepiłem szczepionką Kolumba. Jest to bardzo dobra szczepionka, uważam, słowacka, od paramyksowiriozy, czyli od tak zwanego kręćka. Także gołąbki łapią odporność, także jeszcze nie odsadzałem. Także sobie oczywiście młode szczepiłem. Młode gołąbki, bo stare już wcześniej były szczepione. Także gołąbki sobie tutaj czekają, uodparniają się. Niedługo trafią na gołębniczek. Razem z gołębiami pocztowymi będą trenować. Koło domu oczywiście.
Także fajnie to się przedstawia. W tym roku bardzo dobry sezon, można powiedzieć, na gołębie młode. Prawie wcale nie chorowały. Nie było dużo zaginięć tych gołąbków, też nie odchodziły od domu, jak to nieraz bywa w poprzednich latach. Także sezon lęgowy uważam za bardzo udany. Zaraz puścimy, gołąbki polatają. No nie będę już tego nagrywał, bo ostatnio parę filmików, jak gołębie młode trenują koło domu, nagrywałem, także wiecie o tym doskonale. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich hodowców i życzę miłego dnia, dobry lot.